6 powodów, że ktoś zdradza, a nie odchodzi. Numer 1, taki najbardziej znany, popularny. Wygoda, moi kochani. Te osoby zazwyczaj mówią, bo ja pracuję z osobami, które zdradzały, były zdradzane kochankami, z panami, którzy są kochankami. I to oni też to słyszą od tej drugiej osoby. To jest wygoda. Ja nie ukrywam, że to też usłyszałam od byłego męża, stąd byłego. Jemu też było wygodnie ze mną i wygodniej było mu mieć też kochanki. Dwa to są dzieci. No bo są dzieci. I no kochamy te dzieci. Więc te osoby mają taką świadomość, że jak się rozstaną z tym partnerem, żoną, mężem, partnerką, to tych dzieci będą widywać mniej. Nie będą brali aż tak czynnego udziału w tym życiu, nie? Trzy to są pieniądze. Pieniądze i podział majątku. Czyli zarówno pieniądze na utrzymywanie się codzienne, jak i w ogóle podzielenie tego majątku, tak? 4. Strach. Takie osoby się boją. Co to będzie? Teraz to życie jest jakoś tam poukładane, więc co to będzie, jak się rozstaną? 5. Przyzwyczajenie. Zwłaszcza, że takie też osoby, zwłaszcza jeżeli latami zdradzają, są przyzwyczajone właśnie do takiego życia, że jest ten dom, to ciastko i jest ta kochanek, jest ten kochanek czy ta kochanka, więc mają ciastko, zjadają ciastko, albo właściwie mają dwa ciastka, są do tego przyzwyczajeni. 6. Miłość. Prawdziwa miłość. Ktoś owszem zdradził, czasami jest to wyskok taki zupełnie pojedynczy i jednocześnie kocha tą żonę, tego męża i nie chce odchodzić. I dopiero bardzo często ta zdrada powoduje, że ta osoba się zmienia. I jedna, i druga. No bo to jest ogromny ból i ogromne przeżycie. Co o tym myślicie? Miłego dnia.